Siemanko. Ostatnio jeden powiedział, że to liczenie to nie jest ważne. Więc ja bym go zatrudnił do młyna. Bo jak liczenie nie jest ważne, to wory niechby napierdalał cały dzień. A gdyby się zmęczył, no to bym go cały do drugiej rzeczy dał, co znowu jest liczenie niepotrzebne. Załóżmy ziemię taczką wozić cały dzień. Skoro do takiej osoby to jest tylko parę głosów, to dla mnie by to było parę taczek, czy tam parę worków. Według mnie to jak się zatrudnia na jakieś stanowisko, to jest od tego jak dupa od srania. Nie od dyskutowania. A nie, że pracownik mi powie, że za rok czasu ja będę to robił czy to. Chuj go to obchodzi, co ja kurwa, co będzie za rok czasu. Ma robić kurwa to, co mu się każe.